Michał w nowej roli. Luźne pytanie, jak oceniasz pracę nowego prowadzącego?
Wiesz co, szczerze mówiąc, nie wiem, bo nie oglądałem panelu.
Czyli nie boisz się o posadę?
Nie, nie boję się.
O, już jest zadymione. No i jak w nowej roli, Michał?
Wiesz co, no zaraz zobaczymy, co tam Adrian wymyślił, więc wtedy ci powiem. Na razie jest spoko.
Spoko, no już tak widzę, że zacząłeś gwiazdorzyć, bo spóźniasz się na próby.
No wiesz, jestem twoim pracownikiem, więc się próbuję do ciebie upodobnić, wiesz.
Odjebało już trochę. Aha,
Tylko
Już niedługo, Cichy, już niedługo.
dobra.
Przegrasz ze mną walkę, zakończę twoją lekką karierę jako wojownika MMA, później cię zwolnię z Prime jako prowadzącego, a w wywiadach sobie siedź i gadaj z ludźmi dalej.
A Cios, nie dziwi cię to, bo to chyba pierwszy raz jesteś faworytem, nie? Według Fortuny w swoich walkach.
Tak, pierwszy raz, ale też weź pod uwagę, z jakimi przeciwnikami walczyłem i zazwyczaj jak byłem underdogiem, to były kursy typu 1,10, 4,80 i walczyłem z dobrymi. No, słuchaj, mój pierwszy przeciwnik ważył ode mnie 60 kilo więcej, ja nigdy w życiu nie trenowałem. Przebiegałem w sumie z nim 3 rundy.
człowiek wymówka.
Nie, absolutnie, ja tylko wyjaśniam.
I uważasz, że Cichy nie jest dobrym rywalem, dlatego Fortuna ciebie...
Przecież po to mnie wyzwał, bo myśli, że jestem łatwym rywalem. Inaczej by mnie nie wyzywał.
Po pierwsze, Cichy, to nie ja ciebie wysłałem, tylko wyzwałem, tylko zacznijmy od tego, że to ty ludziom zaczynałeś gadać jakieś farmazony, żebyś mnie rozjebał w klatce.
Chłopie, nie mam już co innego w życiu robić, tylko gadać o tobie.
Nie, bo ty jesteś takim człowiekiem, że klepiesz wszystkich po ramieniach, a potem chodzisz i każdemu rozpowiadasz jakieś bzdury. Chciałem to sobie z tobą wyjaśnić, chciałem do ciebie zadzwonić. Cisza, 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 dopiero jak uderzyłem w Instastory, to o, nagle Cichy się przypomniał, bo cios go zaczepia. Ja rozumiem, jesteś dziennikarzem, możesz pierdolić każdemu dookoła różne rzeczy na nich, jakby nikt się z tego nie rozlicza, ale ja nie jestem tego przyzwyczajony. Jeżeli klepiemy się w ramię, ja ci coś mówię, nawet jak razem pijemy wódkę, no to kurwa nie łazisz po tym i nie pierdolisz wszystkim.
Nigdy z tobą gram alkoholu nie wypiłem, chłopie. Mam ciekawszych znajomych niż z tobą.
No tak, bo nie pamiętasz, Cichy, nie pamiętasz, Cichy, jak zdychałeś, no to nie pamiętasz.
Słuchaj, Kasjusz, bo on teraz oczywiście wymyśla swoje bzdury, bo to jest znany farmazon. Więc
Z czym jestem farmazonem? Uzasadnij to, co mówisz teraz.
siedziałem sobie w niedzielę z rodziną, nie używałem telefonu, miałem włączone dźwięki. Patrzę, dzwonił do mnie Cios i zadzwonił do mnie inny kolega, odebrałem telefon i mi się pyta, o co chodzi z tym ciosem. Ja mu odpowiadam, nie wiem, o czym ty mówisz. A on mówi, to wejdź na Instastory jego. Wchodzę na Instastory, chłop nawalił 15 kafelków o mnie. Jakieś, wiesz, bzdury totalne, że ja mu go obgadywałem, że coś tam. Ja po prostu wiedziałem, wiesz, no bo przecież pracuję w Prime, wiedziałem, że mu rywal wypadł, więc sobie wymyślił, że ze mną. I jak się pytałem, no to do kogo cię obgadywałem? Podaj osobę, zrobimy konfrontację. To on mi nie potrafił powiedzieć. Mówił, że nie, nie będę go sprzedawał, a tak naprawdę to jest zwykły farmazon.
A to jest prawda, że się prosił o walkę z tobą?
Znaczy,
Nie kłam, staj, nie kłam, nie przeginaj. Nie przeginaj.
chodzi mi o to, daj mi dokończyć. Chodzi mi o to, że po prostu sobie wymyślił, że ze mną chce się bić, więc musiał w jakiś sposób poddymić, żeby ta walka miała sens. A jako że ja nigdy nie walczyłem i wie, że nie trenowałem, bo nawet ze mną rozmawiał, to sobie pomyślał, o, to jest fajny rywal, mogę z nim zawalczyć, skoro nic nie umie, w końcu wygram.
Czyli w końcu wygra, tak, cios?
Nie, ale Kasjo, on opowiada teraz bzdury, bo prawda jest taka, że to ty cały czas chodziłeś i gadałeś, że chcesz zawalczyć i tak dalej. Wiedziałeś, że wypadł mi rywal. Padła propozycja walki. Po tych całych sytuacjach. Cichy, kiedy ja ci zaproponowałem walkę? Proszę cię, kto... Myślisz, że ja bym brał Myślisz, że ja bym cię...
Powiedziałeś na tym Instagramie, że mnie zrobisz w jedną rundę, więc chyba się spodziewałeś, że będę chciał walczyć, żeby ci pokazać, że pieprzysz bzdury jak zwykle.
Ale ja nie mam zamiaru kończyć tej walki w pierwszej rundzie. Ja mam na zamiar nad tobą się znęcać w oktagonie. Kiedy będziesz leżał, będę cię bił, nie dam sędziemu przerwać. Będę wstawał, pokazywał ci, żebyś wstał. Wybiję ci to całe twoje MMA z głowy, wrócisz sobie do prowadzenia... Nie, tak, do prowadzenia wywiadów, bo mówię, no z roli prowadzącego też cię wysiuram.
Ale zobacz, zobacz, ile ja mam rzeczy, które robię, a powiedz mi, z czego ty jesteś znany.
Ja mam pytanie do
Jak mi się znajomi pytają, z kim ja walczę, nie potrafię powiedzieć, kim ty w ogóle jesteś. Mówię kolega Ferrariego, a oprócz tego to czym ty się w ogóle zajmujesz, chłopie?
On ma pakt z diabłem podpisany.
A oprócz tego śmiesznego paktu z diabłem z AliExpress. Powiedz mi, czym ty się zajmujesz? Masz wpisane w story na Insta, że jesteś aktorem, to jest ujma dla wszystkich aktorów w tym kraju. Gdzie ty grałeś?
Kina akcji.
W Ukrytej Prawdzie?
Grałem w różnych serialach, w filmach drobne.
Jakich? Wymień jakie seriale.
Gwiazdę betlejemską udawał.
No nie wiem, na przykład Barwy Szczęścia.
No to nie wiem, co to za rola była, chyba drzewa.
Michał. A może w jasełkach szkolnych, słuchaj, gwiazdę betlejemską podkładał?
No ja myślę, że na pewno ministrantem był, to jest 100%.
Ale wiesz, Cichy, teraz... Ale Cichy, nie, bo taka jest prawda, że obracasz teraz kota ogonem.
Tylko nikomu nie mów.
To, co mówisz, są totalne bzdury. Ja rozumiem, chcesz wyjść z twarzą, nic tak naprawdę nie potrafisz innego powiedzieć.
Ale nie, ty nie odpowiedziałeś na moje pytanie.
To nie jest wywiad.
Pytam się, kim jesteś w ogóle, wiesz. Jak znajomym będę tłumaczył, kim jest Adrian Cios, to żebym powiedział, kim ty jesteś.
Jeden cios i cię nie ma ponoć. Taka legenda głosi.
No dobra, Michał, ja mam pytanie do Michała. Michał, jesteś osobą szanowaną w świecie sportu. Nie boisz się, że jak przegrasz z takim atencjuszem i leszczem, to trochę stracisz na wizerunku?
Ej, gościu, co ty gadasz w ogóle?
Że jeżeli przegrasz z takim atencjuszem i leszczem, to może stracić na wizerunku.
No nie wiem, kto tu jest atencjuszem i na TikToku prosi o oznaczanie, żeby on mógł prowadzić Prime.
Tej, a oznaczyłeś?
Nie.
No i widzisz, a jestem. No. Michał.
Nawet nie wiem, jak to skomentować, tą wymianę zdań. Odpowiem ci na to pytanie. Z jednej strony trochę tak, bo bardzo dużo osób uważa ciotka za leszcza, tak jak ty, ale z drugiej strony on ma też rację z tym, co pieprzy. Czasami nawet ma rację on, nawet on, bo rzeczywiście walczył z jednym ciężkim rywalem, z drugim tutaj z Dawidem Ambro, który jest mega mocnym gościem i raz wygrał z narąbanym rolnikiem.
Nie, z tym się zgodzę, że miał trudnych rywali, to prawda, to prawda. Ale rywali miał mocnych, to prawda.
Ale tak naprawdę on nigdy nie miał okazji pokazać, jakie on ma umiejętności, bo albo wygrał fartem, albo przegrał z mocniejszymi rywalami, więc ja go nie uważam za taką ciotę jak ty.
<laughs> Kto jest ciotą w końcu, bo ja się pogubiłem.
Nie, no powiedziałem, że nie uważam go za ciotę, tak jak Papi, bo Papi go nazwał leszczem teraz, nie?
Ja generalnie powiem tak.
Aha, czyli papi, to tu kurde widzę, dziennikarze cały czas dymów szukają, <laughs> większe robią niż zawodnicy czasem. Ja tylko bym się nie zrozumiałem, Wojciech, z tym szanowanym, ale to potem wrócimy do
Znaczy wiesz,
Dokładnie tak.
tego.
jemu chodzi o to, czy po prostu jak ja przyjadę na galę sportową i przegrałbym z ciosem, to czy dalej by ludzie mnie szanowali ze środowiska. Uważam, że
Dokładnie.
Ale tak jest, że cię szanują?
Kto Cichego szanuje? Zobacz, nawet za co cię z fejmu Cichy wyjebali?
<laughs>
No przyznaj się.
za pracę w Prime.
Nie, no przyznaj się, za co cię z fejmu wyjebali i później przyszedłeś do Prime'u.
A za co? No dawaj. Dawaj, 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 powiedz za co.
No, wszyscy zawodnicy, Rozpara nawet mówił, że Cichy od ciebie tak jebało, że dziennikarze nie chcieli ci wywiadów, że dziennikarze nie chcieli obok ciebie stać i wywiadów udzielać, a zawodnicy tak samo się skarżyli.
A, dobra. I teraz zobacz, chłopie, jaki to jest poziom.
Dobra, do mycia zębów zaraz przejdziemy.
Trzynastolatka, wyzywałeś się Kasjo z kimś, że śmierdzi, to ile miałeś lat? 12?
Znaczy ja teraz.
A gość ma 20...
Kasjo cały czas się tak wyzywa z ludźmi.
Gość ma 24 lata bodajże i on wyzywa
Nie, ja do teraz, jak
Ej,
kogoś, że śmierdzi.
Rataj do mnie nie podchodzi.
dobra, stypa w chuj, dawaj następne osoby, bo oni są nudni w chuj.
Rataj na przykład do mnie nie podchodzi. No.
Michał, jesteś bardzo spokojny. Myślisz, że masz realne szanse z Adrianem w swoim starciu?
No stary, jakbym nie miał, myślał, że nie mam szans, to bym nie brał z nim walki, bo to bez sensu by było pójść na wpierdziel.
Nie no, Cichy z całym szacunkiem jakby... Pizdą cię nie nazwę, bo każdy, kto wchodzi do oktagonu, zasługuje na gram szacunku, ale no tutaj na cuda bym w twoim przypadku nie liczył.
No, z twoich ust cudów też nie spodziewam się po tym, co pokazałeś do tej pory.
Ja potrzebuję tej wygranej. Ja potrzebuję wygranej, więc to jest dla mnie no, prezent, bo mój przeciwnik wyleciał, nie do końca wiem z jakich powodów. Przygotowywałem się pod 10 razy mocniejszego przeciwnika, nagle dostaję Cichego.
A kto miał być twoim
Ekstra prezent.
Adrian.
przeciwnikiem?
Sasza.
I czemu nie walczycie?
Nie wiem, no ja znaczy to było tak, że federacja zaproponowała taką walkę. Ja byłem jak najbardziej na tak. Sasza tutaj zaczął mnie wyzywać, jakieś tam wygłupy w moją stronę robić. Następnie dostaję telefon, że jednak walki nie będzie. Więc nie wiem, no
Ale to co myślisz,
Adrian.
albo się...
czemu zrezygnował?
Ja myślę, że się obsrał w tym przypadku. Bał się zaryzykować, że może ze mną przegrać. Po mojej ostatniej porażce z Dawidem Ambro, no to raczej każdy podchodzi do mnie jak do słabego przeciwnika. Ja bardzo ciężko teraz trenuję, przygotowuję się od dłuższego czasu, więc Cichy będzie dla mnie po prostu szybką przejażdżką i będę miał zamiar jakiegoś następnego przeciwnika właśnie na poziomie Saszy.
No dobra, ale no to jak przejedziesz się po cichym, załóżmy, no to myślisz, że Sasza z tobą wyjdzie? To tym bardziej może się obstra.
No też dobrze mówisz, ale z drugiej strony no... Mam nadzieję, że jednak przyjmie tą walkę i do tej walki dojdzie, bo to jest no, mój taki też drugi wymarzony rywal.
Ja jestem ciekaw.
W końcu na debiut wyszedł z Krychą UFC.
Do ciosa, ja jestem ciekaw, Adrian, dlaczego tak bardzo zaczepiałeś Michała? Michał jest lubianą i szanowaną postacią w świecie sportu. To jest z twojej strony jakiś skok na jego fanbase? Jesteś taki pewny? Bo mogłeś sobie wziąć też innych zawodników już z jakimś rekordem. Michał nic nie trenuje i...
Słuchaj, ja w ogóle nie brałem pod uwagę walki z nim, tak jak się wypowiadałem. Chciałem z nim porozmawiać, spotkać się i wyjaśnić.
To dlaczego go zaczepiałeś cały czas? Tak Michał powiedział, 15 kafelków.
Tak chciał ze mną pogadać, że nagrywał na mnie Instastory. Tak się teraz w świecie atencjuszy
To były wiadomości prywatne.
Zaczepiałem go, nie, słuchaj,
wyjaśnia sprawy.
Były wiadomości prywatne.
zaczepiałem go, bo Cichy Nie no, zadałeś mi pytanie, więc ja chcę nie odpowiedzieć.
Pozwolisz, że skończę? Pozwolisz?
Zaraz ty mi wchodzisz w zdanie.
Słucham, słucham.
Dziękuję. Chodzi o to, że to Cichy zaczął gadać bzdury, które ja później słuchałem od ludzi, bo tak, jednego klepie w ramię, super, następnie idzie i robi co innego. Tak samo, ale zobacz,
Płyta ci się zacięła.
Adrian, Michał, pozwolisz?
nie, dam ci taki przykład.
Pozwolisz? Wiesz co?
Dam ci taki przykład.
Adrian, to jest farmazon to, co mówisz, bo ty obrażałeś Michała, że mu, cytuję, jebie z mordy, zrobiłeś 15 kafelków na niego, pisałeś mu priwy, a teraz mam wrażenie, pozwolić, jeśli pozwolisz, mam wrażenie, że zwyczajnie po prostu farmazony pierdolisz w tym momencie.
Nagrałem na Instagramie, ponieważ on prywatnie mi nie odpisywał. Chciałem zwrócić uwagę, chciałem zwrócić jego uwagę, żeby... Nie, mówię prawdę, absolutnie.
A nie jesteś farmazonem?
Jaki masz dowód, że gadam farmazony? Jaki?
No ciebie się pytam właśnie, chciałem to odnieść, bo z tego, co tutaj słyszałem, zrobiłeś 15 kafelków na Michała, używałeś podstawówkowych argumentów, że brzydko on pachnie z buzi.
Bo Cichemu jebie z mordy i to jest fakt, a nie tylko mit.
No, to są takie argumenty, wiesz, trzecia C, nie? Gimba za max, stary, no.
No ja bym nie powiedział, ja mówię po prostu prawdę.
Ale zauważ, jakie on ma argumenty przeciwko mnie.
No wiesz, jak to jest.
Że mi jebie z mordy i że go obgadywałem i nie potrafi powiedzieć do kogo nawet.
A nie jebie?
No jebie mu z mordy, kurwa,
Uchnąć ci?
Co?
strasznie!
Uchnąć ci?
Nie, no pytam tylko, nie?
Ja bym chciał oficjalnie przed...
Bo ludzie tu pytają, czy...
Kasjusz, powiedz mi, czy jest możliwość zapisania w umowie takiego aneksu, że Cichy ma odbyć się przed walką oficjalne mycie Cichego?
Michał. O kurde, Michał.
Specjalnie przed walką rybę zjem, żeby ci
Michał.
Ale myślisz, że to ci jakoś przeszkodzi?
podmuchać. Jak już będziesz znokautowany.
Jak?
No, myślę, że jak Cichy zacznie chuchać...
Dobra, pytanie do Michała. Pytanie do Michała.
A, jeszcze jedną rzecz chcę dokończyć a propos tamtego tematu. Zobacz, na przykład była walka Ziemowita z Kapelą. Chodziłeś tu, Ziemowit, Ziemowit, piątki zbijałeś, zajebiście, a potem chodziłeś przed walką do wszystkich. Stawiajcie na kapelę, stawiajcie na kapelę, stawiajcie na kapelę, kurwa. Taki jesteś właśnie śliskim gościem. A potem z kapelą się wyzywasz. Zobacz, na przykład kapeli ci nie dali, bo by wiedzieli, żebyś wpierdol dostał i to byłby wstyd, jak miałbyś później pracować jako prowadzący, aczkolwiek myślę, że już tak nie będzie.
Czyli ogólnie uważasz, że jesteś słabszy od kapeli, tak? Bo wziąłem walkę z tobą.
Nie, nie uważam. Mówię, że z kapelą byłby
Michał, pogadajmy o sprawach ciekawych.
No chyba tak.
wstyd. Z kapelą byłby wstyd.
Michał, pogadajmy o sprawach ciekawych o tobie, słuchaj. Konkret. Czy zachowanie Adriana daje tobie jeszcze większej motywacji, żeby go wyjaśnić? Tego atencjusza?
Chłopie, spójrz na niego. Założył sobie kapturek, żeby być groźnym.
No. Nie, założyłem sobie po prostu kaptur.
Taki trochę ją się zrobił, taki gangsta trochę.
Jak ja na niego patrzę, to naprawdę ciężko mi się nawet zmotywować, bo on mnie rozśmiesza, stary.
No dobra, ale z drugiej strony...
No spójrz, zobacz, jaki to jest gangster.
No dobra, no to teraz...
Chodził z ochroniarzami, wiesz, na konfy.
Gdzie chodziłem z ochroniarzami? Co ty gadasz?
Słuchaj, przyjechał na High League,
Ej, co ty gadasz za bzdury, pajacu, ej!
Ale dajmy dokończyć.
zobaczył mój samochód. Daj mi skończyć, człowieku.
Odrobinę. No.
Przyjechałem na High League samochodem, Zobaczył mnie i kurwa nie wszedł na konferencję, bo się przestraszył.
Ej, debilu głupi, nie było takiej sytuacji,
Bo nie miał ochroniarzy,
Wandalek, są te pampersy tu jeszcze?
absolutnie!
Może Adrianowi by coś trzeba było sypnąć.
więc ochroniarzami on już nie jest taki mocny.
Nie, po prostu High League mi nie dało zgody, żebym pojechał na konferencję, żebym tam był, więc co ty pierdolisz?
No bo wiem, bo atencjusze nie wpuszczają takich.
Dobrze, że ciebie na fame wpuszczają, śmierdzielu jebany.
Ale słuchaj, jeszcze jedną sytuację wyjaśnię, bo on tu powiedział, że
Dawaj.
Ja ci powiem...
byłem przeciwko kapeli i że mówiłem, żeby stawiać na kapelę i że nie ma co na Ziemowita. Dlatego, że wiedziałem, że Ziemowit nie trenuje, a wiedziałem, że kapela trenuje, więc mówiłem. I ja to nie mówiłem za plecami, nie za...
To mogłeś zachować to dla siebie, a nie biegać wszędzie i po hotelu i się chwalić.
ale...
Ej, stawiajcie na kapelę, stawiajcie na kapelę.
Boże, co za idiota.
Nie no, bo Cichy to jest przed kamerami, okej, każdy bierze pod uwagę to, co ty tam sobie gadasz, ale ty ta całkowicie prawda i
Ale idioto, ja w wywiadzie
Dobra.
całkowicie inna prawda jest
mówiłem...
Michał, Michał, Michał.
na twój temat.
Wróćmy do ciekawych rzeczy.
Dobra, czekaj. Ja w wywiadzie powiedziałem nawet oficjalnie, żeby stawiać na kapelę, polecałem i nie robiłem tego za jego plecami. Jeśli coś mówiłem w wywiadzie, to chyba mówiłem oficjalnie.
Ale chodziłeś po ludziach. Nieraz słyszałem, jak do kogoś, nawet do mnie mówiłeś, stawiaj na kapelę, stawiaj na kapelę, zobaczysz, kapela wygra.
No dobra, ale też musisz rozgraniczyć, że stawianie na kogoś to jest biznes, no, a przyjaźń
Dobra, Michał.
No dobra, ale...
się kończy gdzieś, więc może chodziło o to stawiaj na niego i chciał, żeby ktoś z niego zarobił.
Słuchajcie, ja bym tutaj odnośnie Michała.
Więc to jest akurat trochę chujowy argument.
No ale po chuj łazi, nie no, po chuj łazi i pierdoli po ludziach takie rzeczy.
Rataj, błagam, przecież z nim nawet nie gadałem, przecież bzdury jak zwykle farmazony wymyśla.
No dobra, ale tak nawet jakbyś to robił, no to kurwa mówisz, dostał informację, że ktoś nie trenuje, a ktoś trenuje.
No ale może to robić. Naszym sponsorem oficjalnym jest Fortuna i możemy mówić o zakładach.
Ten, co nie trenuje, jest w chuj underdogiem i mówi ludziom, żeby na niego stawiać, bo chce im dać, żeby zarobić, mimo że kurwa go nie lubi.
Ale ty oczekujesz logiki od Adriana Ciosa?
Właśnie to jest, o to chodzi, to jest bez
No nie wymagajmy,
No to błagam.
sensu, kurwa.
natomiast Michał, gdybyśmy mogli, mało kto wie, Michał, mało kto wie, przygotowujesz się profesjonalnie.
Tak, Cichy, od ciebie wymagajmy. Spójrzmy na ciebie teraz. Ziemniaczku.
Dzisiaj o godzinie 5 rano robiłeś trening. Mam na myśli 17. Miałeś też swego czasu problemy zdrowotne, a mimo to ciśniesz.
A skąd ty to wiesz? Nie, ja... Ale nie, jeszcze raz, powtórz, bo...
Musisz mu wytłumaczyć, najlepiej rozpisać.
No.
Dzisiaj przed konferencją miałeś trening, prawda?
No miałem, no.
Dokładnie. Wcześniej miałeś problemy zdrowotne, prawda?
No miałem.
A mimo to przygotowujesz się aktualnie profesjonalnie, ciśniesz. I czym dla ciebie jest ta walka?
Nie wiem, wiesz, czymś nowym chcę się spróbować. Jeszcze można legalnie za pieniądze takiemu idiocie dać w ryja, więc naprawdę warto.
Cichy. Wojownik MMA.
Bo wiemy też, że sporo kibiców za tobą przyjedzie. Właśnie to było to pytanie, czy Adrian liczy, atakując ciebie na skok na twój fanbase, bo masa osób za tobą przyjedzie. I czy...
Ja nie wiem w ogóle, wiesz, no ciężko z taką atencyjną amebą zrozumieć jego działania, wiesz.
Weź atencyjną amebą, to jesteś
No właśnie, mam takie wrażenie, że
Więc wiesz,
Cichy, bo to ty się...
między wami jest duży poziom,
Nie, Cichy, bo to ty się
to jest,
że
przysrałeś o to, żeby
wiesz...
Adrian...
robić tą walkę. Co ty teraz gadasz za bzdury?
Ja mam wrażenie, Michał, że Adrian nie ma żadnego intelektualnego podjazdu.
Dostałeś dojście do głosu i zaczynasz swoje farmazony teraz gadać?
Ściągnij ten kaptur, gangsterze.
Ja mam wrażenie, Michał, że Adrian nie ma żadnego intelektualnego podjazdu pod ciebie i tak jak widzę, to cię bardziej bawi, aniżeli irytuje.
No właśnie mnie to bawi, wiesz, no rozmowa z taką amebą zawsze tak się kończy.
Przecież to jest debil.
Dobra, to ja tu teraz się wtrącę. Cios, ty nie myślisz, że tutaj Papi TV z Cichym trochę nie są w komitywie, bo tak jakby w dwójkę cię atakowali? Może ty zostaniesz pogromcą dziennikarzy, bo tu po Cichym
Kurwa, jeden i drugi. No jeden i drugi to jest dziennikarz. Ja mogę jednemu spuścić. Akurat Cichy nie jest wymagającym przeciwnikiem, to nie będę ukrywał, to mogę od razu i z nim wyjść do oktagonu, jak będzie
jakby...
Ja nie chcę, ja dziękuję.
miał ochotę.
Ja mam osraną zbroję.
No i pięknie. Znaczy i tak, ja w ogóle podziwiam Cichego, że podjął się takiego jakiegokolwiek wyzwania, bo samo wyjście do oktagonu, będąc takim kochanym ziemniaczkiem, no to jest naprawdę duże wyzwanie. Więc ja też apeluję do wszystkich, żeby wspierali Cichego w przygotowaniach, mówili mu miłe słówka, żeby po prostu do tej walki doszło. Żebym ja się nie musiał martwić później, że na przykład jest zmiana przeciwnika, bo Cichy będzie udawał, że nie wiem, 3 włosy z głowy więcej mu spadły.
A co powiesz o tym takim lizaniu sobie dupy, że tutaj Papi TV, że szanowanym, wróćmy do ciekawej osoby, no z całym szacunkiem, no ale Cichy to chyba nie jest ciekawą personą.
No absolutnie nie jest Cichy ciekawą osobą. Mi jest ciężko cokolwiek na niego mówić, bo nawet zacznę od tego, że w ogóle zawsze myślałem, że Cichy ma, nie wiem, 40-45 lat, a jak się ostatnio dowiedziałem, że on jest tylko kilka lat starszy ode mnie, z tym, że po prostu lekko upośledzony, no to stwierdziłem, no dobra, mogę mu troszkę podokuczać i jest okej, ale ciężko cokolwiek w jego stronę zrobić. Obiecałem mu, że dostanie listwę na konferencji, no to tą listwę dostanie, bo zasłużył sobie na to swoim zachowaniem. Mógł podejść, powiedzieć, że...
No na razie jest konferencja i żadnej listów nie dostał.
Bo jeszcze dostanie, nie będę biegał po tych stołach. Jestem po treningu, stary, nie mam siły.
Aha.
Więc ja muszę
Przeszedł
Chyba tak.
przytyć, muszę na maka iść.
do face to face Cichego i Ciosa, bo tu tyle emocji było, więc zapraszam panów.
Michał jest jakoś tak dziwnie spokojny.
Pierwszy raz Cichego zobaczymy na face to face.
Mi się wydaje, że Michał się po prostu tym bawi, że Adi go bawi zwyczajnie. Ale nie, patrzy jak killer zawodowy. Michał musi być czujny.
Może. Zresztą wygląda jak upośledzony, bo szkoda mi jest...
Dobra, dobra, atencyjna amebo.
Dobra, spojrzcie sobie w oczy. Tutaj mieszka.
Cichy. Kurde, Lux, sam dostałem tej. Cichy nie pęka.
Gość nawet nie potrafił mnie trafić z takiej odległości.
Ale mi się wydaje, że on celował nad głową.
Zaskoczenia.
Zobacz.
Gdybym chciał cię trafić, to bym cię zabił, człowieku. Chciałem zobaczyć twoją reakcję, tak myślałem, jesteś zwykłą pizdą.
To staniecie do normalnego? Face to face?
Adi, wejdziesz do głowy Michałowi?
To jest pusty, kurwa, łeb.
Na razie to mnie pocałować.
Pusty, zakuty łeb.
Michał, nie bawią ci te stwierdzenia?
<laughs> Sam sobie odpowiadasz na pytania, no. Śmieszy mnie to. No, nie wiem, co mu się dzieje. Uwalnia demona chyba.
Pakt z diabłem.
Dobra, pozycję bokserską zróbcie. Się udało w końcu jakąś pozycję bokserską zrobić.
Jest garda wysoko.
No. Dobra, do stołu.